Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa, zarazem sympatyków kanału FishingWay Channel.
I niesympatyków również witamy.
Oczywiście, słyszycie ten głos? <laughs> Tego gościa się już dawno nie słyszeli ostatnio.
Witam was wszystkich.
Sam się posiłkuję kamerą, także nie jest to proste. Wolę, jak jesteśmy w dwójkę, żeby można było nagrywać. Nie zawsze się to udaje. Czasami ciągnę to z GoPro. No, czasami ze statywu, jak sami widzicie, no nie jest to proste. A statywu mi się tu nie chce nosić na rzece, bo na rzece się cały czas człowiek przemieszcza. To nie jest stacjonarka, że się siedzi, postawi się statyw, kamerę się ma na statywie i tyle. Dobra, mniejsza o to. Jurek, jaka piękna dzisiaj pogoda. Na co się dzisiaj nastawiamy, Jurek?
Ech, jak to na co nastawiamy się? Na rybki. Tylko wiecie, najgorsze jest to, że dzisiaj jest niedziela i sklepy są pozamykane. My mamy taki ulubiony sklep ten <laughs> wędkarski, rybny, krewetka się nazywa. Powiem wam, tam full wypas zawsze jest ryb. Jakie byście nie chcieli, o jakiej porze roku.
Przestań mnie tu śmieszyć. <laughs> Ja mówię do Jurka, zobaczymy. Przepiękna pogoda dzisiaj, powiem wam, no ale ta wiosna naprawdę w tym roku zwariowana. Nie będę tego powtarzał, bo wszyscy mówią niesamowicie. 3-4 dni słońca, temperatura 16-17, potem nagły spadek przez 5 dni. No i z tymi rybami nie jest wesoło. Jak sami żeście zauważyli, pojedyncze sztuki jakieś tam udało mi się wyjąć na początek sezonu. Ale co to jest? Inne lata o tej porze zdecydowanie lepiej żeśmy łowili, nie, Jurek?
No, bo w tygodniu żeśmy łowili, wiecie, sklep był otwarty i heja! <laughs> A później na haczyk zaczepia i do przodu.
Skończ już tam pociskać kij ludom, bo nie będą tego. Dobra, mniejsza o to. Jak widzicie, spinning zacznę od woblera tradycyjnie, później jakieś tam obrotówki, bo to...
Wziął sobie taką osę, założył.
Tak, taką swoją.
Myśli, że kogoś urządli.
Dokładnie. Jak nie ryby, to mnie.
<laughs>
<laughs> Także bierzemy się za robotę, idziemy łowić. Bo jak nie nam, Jurek, to Oczywiście.
To komu te rybki będą brały?
I tego motta dawno nie było, dzisiaj jest i mam nadzieję, że ryby będą. Dobra, tyle wstępu, a my bierzemy się, kolego, do roboty, bo mówią, że ma być silny wiatr dzisiaj i może nam to przeszkodzić w łowieniu. A wiesz, żeby zrobić film, to ile się trzeba nachodzić?
Trzeba się nachodzić, ale widzicie, pierwsza wymówka już jest.
5 godzin. Tak.
Będzie wiatr. A dlaczego tak nisko albo dlaczego tak wysoko? No zawsze nam coś dolega, ale bądźmy dobrej myśli. Jeszcze raz, jak nie nam, to komu te rybki będą brały?
Dokładnie.
Dzisiaj przedtem Jacek próbował woblerkiem. Teraz,
Ty już mnie podpatrujesz, nie?
a jak zwykle,
No.
teraz obrotóweczkę.
Słuchajcie, Jurek. Tak. Jurek ma taki zastój, że nie wiem, kiedy odrobi to wszystko. Ten sezon będzie miał ciężki do odrobienia. Wyszedł z sprawy i teraz mnie pilnuje, co ja tu zakładam, nie? No.
Trzeba podpatrywać zawsze. Tak wszyscy robią, jeden drugiego wędkarze.
Ja z reguły zaczynam od woblera, ale lubię oczywiście obrotówki, więc to są moje dwie główne takie przynęty, na które z reguły zaczynam łowić. Gum stosuję bardzo mało, jakoś gumowy miś to nie jestem, powiem. Nie mówię, że ich nie mam, bo sporo mam tych różnego rodzaju tych gumek.
Nie ma przekonania. Kiedyś było odwrotnie, bardziej gumami.
Tak, a teraz jakoś tak przekonałem się. No i efekty są. Nie zawsze, ale w większości dają ryby.
Słyszycie na pewno ten wiatr. Zapowiadali na dzisiaj silny wiatr.
Zaczyna się. No.
No i jak będzie taki silny wiatr, to z naszego
Nie wiem, jak to będzie, bo jak żeśmy przyjechali, to spoko, a teraz już zaczyna dmuchać.
wędkowania będzie ciężko.
A jest nie podoba się. Cholerna pogoda.
No wiosna tego roku jest bardzo ciężka dla nas wędkarzy, żeby cokolwiek złowić. Trzeba się nachodzić, naszukać. Z rybą nie jest tak prosto.
Ogólnie, słuchajcie, wiosna w tym roku, no, zwariowana jest u nas. Na południu nie tylko, bo jak obserwujemy pogodę, to w całej Polsce taka. Dzisiaj jest 11 kwiecień, niedziela. Niby słoneczko. Wczoraj było fajnie, przedwczoraj 3 dni. Jutro ostatni dzień pogody i znowu mówią, że przyjdzie śnieg z deszczem. W zeszłym tygodniu było to samo. Jak żeście widzieli film, parę dni było ciepło, to wybrałem się na ryby. Później znowu tydzień było w plecy, bo no śnieg z deszczem padał u nas. Zimno jak cholera było i ta woda nie jest dogrzana i ta ryba jeszcze jest walnięta, no. Także jest ciężko naprawdę coś wyzdobyć.
Woda ma temperaturę około 0,1 stopnia, jak koledzy mówili, którzy mierzyli.
Tak. Także, no ale co zrobić? No sezon się zaczął, wiosna. No <laughs> i co? U nas, u mnie trwa sezon cały rok. Jak się da na lód wejść, a tak żebym się cieszył w tym roku, że połowię spod lodu, tyle czasu będę łowił, <laughs> a tu raptem byłem 5 razy. I po lodzie było, jak co roku, jak zwykle. No, trudno, zobaczymy.
Idziemy na inną miejscóweczkę, zobaczymy, co będzie dalej. No, znaleźliśmy fajną miejscóweczkę. Takie drzewka powalone. No powinna być tu rybka.
Jacek stoi na takiej małej półeczce. Trochę wam przybliżę, chociaż jest on pod światło. I próbuję coś tam wyciągnąć. Zobaczcie, jakie piękne miejsce. Zawalone drzewo. Wachlowaliśmy tu z Jackiem przez jakiś czas i nic nam nie uderzyło. Ono miejsce książkowe, żeby miejsce ryby były. Lubię oglądać tak ptactwo. Ta przyroda jest taka piękna, my ją tak niszczymy jako ludzie, aż nie chce się w to uwierzyć. No i coś mi się zdaje chyba, że Jacek coś tam holuje. Ale tę resztę, jeżeli coś będzie, to zobaczycie już z jego kamerki.
Jest rybka na kiju. Nie wiem, co tam mam. Może kleniu. Zobaczymy. Jakaś ryba jest. No jest kleniu. Taki trzydziestak. Wziął na ten. Zaraz go tu podbierzemy. Chodź tu. Mamy gościa. No. Zobaczcie. Taki koło 30 centymetrów. Ale wiatr tak zawija, że... Uff.
Odczepimy. No, powiem wam, około 30 centymetrów to ten pan ma. No, także na pewno 30 parę centymetrów. Taki potężny to nie jest, ale wypuścimy go tutaj, żeby nie poszyć innych ryb. Tak. I kleniuszek jest. Zaraz go tutaj. No. Odpływaj. Gdzie ty idziesz w tą stronę? No. Zobaczcie sobie. Śmigaj, gościu. <laughs> No. Także udało się. Dobrze. Zobaczcie, jakie piękne wiosenne kwiatki. Jak tu człowiek się tak przemieszcza, idzie, to ta przyroda się budzi, pięknie to wygląda, nie? Naprawdę fajnie. Panie, wytłumaczcie tym widzom naszym, gdzieś to przebywał. <laughs>
<laughs> Wiecie, gdzie można w tym wieku przebywać? Człowiek musi się opiekować wnukiem, którego się lubi. Takie czasy nastały, że nie zawsze możemy robić to, co chcemy. A mówili zawsze, że na emeryturze nie ma czasu. I to jest taka <laughs> prawda, że człowiek do pracy nie idzie, a cały dzień jest zajęty, nie?
Tak.
Zaczynamy przechodzić na system ci, co pracują, bo kiedyś nigdy nie jeździliśmy w niedzielę. A teraz się okazuje z Jackiem, że mamy czas tylko w weekendy.
No ja teraz mam trochę więcej czasu, wam powiem. No ze względów takich, że nie muszę się już opiekować ojcem, niestety ojciec mi zmarł, przykro, no ale przedtem musiałem się zajmować jeszcze w zeszłym roku. Często musiałem być u ojca. Teraz już nie mam rodziców, no i trochę więcej czasu mam wolnego. Także częściej jestem od Jurka. A kiedy do Jurka zadzwonię, słuchaj, jedziemy na ryby, nie? Bo kto główny reżyser, kto będzie te filmy kręcił? <laughs> A on mówi, chłopie, ja dzisiaj mam znowu wnuka. No to wnuk jest ważniejszy. Pewnie, że tak.
Niestety takie jest życie.
Mamy.
Nikt z nas chyba nie przypuszczał, że będziemy żyli w tak, to są ciekawe czasy, ale tak jak mówi przysłowie, abyście żyli w ciekawych czasach. One nie do końca są dla nas ciekawe, no, bo są też i tragiczne, ale no takie jest życie, że trzeba przyjąć to, co jest i jakoś sobie z tym wszystkim radzić.
No dokładnie. Panie, pochwal się pan, co żeś tam założył na koniec.
Ja założyłem zgodnie z podpatrzeniem twoim. Ja cię podpatrzyłem, mówię, założę obrotówkę, nie będę zaczynał od woblerka, bo on zaczynał.
Aha, nie. Aha, ja zacząłem od woblera.
Jacek. Ale okazuje się, że to podpatrzenie do końca jest takie dobre.
Także spokojnie, oby ten wiatr, który zapowiadają, żeby nam nie dokuczył, żeby nas nie wyposzył z tej wody, bo jesteśmy dzisiaj, jak widzicie, nad naszą ukochaną rzeką Odrą. No i spinning. I szukamy tego klenia, no bo ta wiosna się zaczęła. No to trzeba szukać tych kleni, bo ich tu mamy najwięcej, tak?
Słuchajcie, no jak zawsze, no nie jest tak prosto. Wszyscy myślą, że jak film leci i tam co kilka minut pokazuje się rybka, to my tak przychodzimy, 20 minut nakręcamy film i jest z bańki, nie? No bo po co to jest? No to przecież cały czas wam brały, nie?
Tak.
To, żeby te 20 minut filmu było, to trzeba się trochę nachodzić.
To trzeba przynajmniej, powiem wam szczerze, 4, co najmniej 4,5 godziny.
4, nieraz do 8 godzin, nieraz więcej, że nieraz 2 dni trzeba iść.
No, niekiedy.
No gdzie to bywa, wiecie, to nie jest tak, że my mamy jakąś złotą receptę i ta ryba, trochę się przesunę, bo Jacek mnie z GoPro nagrywa, i że ta ryba tak cały czas jest i to jest takie proste, nie?
Dokładnie. Mhm. Tak.
Ktoś mówi, panowie, ale tam kręciliście i był szybki nurt, a tu jest wolny. No my się cały czas przemieszczamy gdzieś w tym terenie. Drugą rzecz, jaką stosujemy, no my wędkujemy blisko siebie, blisko domu. Nie mamy tego odcinka tej Odry tak dużo i wiele osób stara się podpatrzeć i my to rozumiemy. Tylko że my mamy obawę, że oprócz dobrych tych wędkarzy, które my nazywamy, jest duża grupa wędkarzy, która nas obserwuje, która po prostu nie do końca ma etykę.
Złów i wypuść, nie?
To już nie chodzi o złów i wypuść, bo jak ktoś bierze rybkę, no my też nie mamy przeciwko temu.
Oczywiście. Tak.
Tylko to wszystko musi mieć jakieś proporcje. Ostatnio na Facebooku wrzuciliśmy, ile ryby zostało odłowione z Odry i zamieszczamy również, jak jest ona zarybiana. Mimo że rzeki są najbardziej rybnymi łowiskami, trzeba powiedzieć. To nie są to co wody stacjonarne. Naprawdę jest dużo łatwiej o ryby jak na wodach stacjonarnych w tej chwili.
Na pewno powiem wam, że rzeka to jest numer jeden, jeżeli chodzi o nasze wody tutaj, bo żwirownia, no to wiadomo, żwirownia, to tam są inne ryby i tak dalej. Na rzece natomiast jest każda ryba, jest, mamy spory odcinek, <laughs> tylko że dostęp do tej wody zresztą, jak widzicie, nie zawsze można My chodzimy w takich miejscach, gdzie ten dostęp jest w miarę taki, no wiadomo, jak każdy wędkarz, nie? Można by było się wbić gdzieś w jakieś inne, ale to nie jest takie proste, słuchajcie. Teraz przyjdzie maj, czerwiec, jak to wszystko wyrośnie, ta roślina znowu odbije do góry. To jest typowa dżungla, zresztą nie raz żeście widzieli, jak przechodzimy, pokazujemy. W tej chwili jest początek wiosny, tak? Więc ta roślina jest jeszcze zdecydowanie mała i tu można się dostać. Fajnie wszystko widać jeszcze tego, ale zobaczymy. Dobra, panie, lecimy z tematem, bo...
Tak, bo nie będziemy was zanudzali tutaj cały czas naszymi opowiadaniami.
Dobrze, żeś się wytłumaczył, bo już tam zapytania są, gdzie ten pan jest. <laughs> Może myśleli, że my rozwód wzięli. Nie, nie, słuchajcie, my tak szybko nie, bo...
Na razie się nie zapowiada.
<laughs> Na razie nie, dobra.